Obejrzałem materiał kanału Świat Internetu o J T O i wiecie, co myślę? Nie, no żartów nie ma, kanał do wyjebania, Crazy Boss już tam na pewno napisał zgłoszenia. Jutro, maksymalnie pojutrze, kanału nie będzie, prawo autorskie, prywatność i jak był świat internetu, tak już nie ma. Trudno, koniec. Oj, kolejny, kolejny biedny, duży kanał, który poleci, bo nagrał na temat J T O. Cześć, wiem, wiem, powiedziałem jakiś czas temu, że materiał na temat J T O typowo będzie na moim kanale, jak mój kanał przekroczy tysiąc subskrypcji i taki materiał się pojawi. Zrobiony tak, żeby nie można było przyczepić się o prawa autorskie, wszystko będzie jak należy. Natomiast dzisiaj, dzisiaj omawiam materiał kanału Świat Internetu, który polecam. Będziecie mieli link w komentarzu przypięty, pewnie też w opisie. Polecam obejrzeć ten materiał bez mojego pieprzenia, jak kogoś interesuje. Sam materiał to jak najbardziej. I teraz szokująca sprawa. Nie pytałem kanału Świat Internetu o zgodę za wykorzystanie materiału, natomiast nie wykorzystałem materiału od A do Z. Omawiam go, a jak kanał Świat Internetu będzie miał z tym problem, proszę odezwij się do mnie, dogadamy się, na pewno pokażemy, jak to można zrobić normalnie, bez zamykania komuś kanału. A tymczasem zapraszam na materiał i mój komentarz, który był absolutnie na świeżo, więc jak gdzieś zrobiłem głupią minę, przygryzłem wargę, zrobiłem zeza, bo przecież ja nie mam zeza, albo nie wiem, wystawiłem język, to trudno. Jest to całkowicie spontaniczna reakcja. Jedna ważna sprawa, to, że powiedziałem, że o czymś wiem albo wiedziałem, to nie znaczy, że tak było i twórca kanału J T O, w sensie Jacek, jest od razu winny wszystkiemu. Nie, nie, to są dwie różne rzeczy. Być może, bo będę teraz łapany za słówka, wiecie jak jest, co powiedziałeś w reakcji, a czego nie powiedziałeś do sądu, pozwy i tak dalej. Nie, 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 to są dwie różne rzeczy. To, że ja o czymś wiem, że Jacek wzbudzał kontrowersje, to jest jedno, ale ja sam na swoim kanale mało kiedy o tym mówiłem, albo nigdy, dlatego że twórca kanału Świat Internetu ujawnia pewne rzeczy, natomiast też nie przesądza o winie. To jest różnica. Oczywiście ja wiem, jak zareaguje J T O. Już się spodziewam tej reakcji, że to będzie po prostu tu pozew sądy, tutaj już napisałem, już leci i tak dalej. Być może tak będzie. Natomiast mu-, mówię, to, że coś było powiedziane, nie znaczy, że to od razu oznacza, że J T O jest winne, w sensie kanał Jacek, że już jest winny i zostało o tym przesądzone. Nie, natomiast ja o tych wszystkich sprawach wiedziałem.
Wydaje się podbramkowa, nasuwa się jedno pytanie. Jak to ogarnąć? Tak brzmi nazwa kanału na platformie YouTube prowadzonego przez niejakiego pana Kurzątkowskiego, który w pewnym momencie swojej działalności w internecie cały content postanowił oprzeć na przedstawianiu ludzkich dramatów opowiadanych przez bezdomnych bohaterów napotkanych na ulicy, takich jak między innymi Rado i Seba, Hachment czy Irokez.
Tego się nie da ogarnąć. Oj, pan z kanału Świat Internetu już ma problem. Pokazał pana Jacę i fragmenty jego filmów.
Promowanie osób z wyrokami, ukazywanie na wizji zażywania substancji niedozwolonych i rzucanie drobnych sum na alkohol bohaterom popularnych filmików to jedynie część niepokojących ruchów prowadzącego kanał Jak To Ogarnąć.
Ojej, co to będzie?
Te oraz wiele innych kwestii obnażających prawdziwe oblicze internetowej działalności Jacka Kurzątkowskiego poruszę w dzisiejszym odcinku. Za jedenastego roku pod nazwą Crazy Shark.
Prawdziwe oblicze.
Co ciekawe, biznes wydawał się prosperować na najwyższych obrotach, a sam mężczyzna był całkiem rozpoznawalną osobą w branży, o czym świadczy wiele wpisów na forach opisujących działanie całej firmy, jak i jej właściciela Jacka, udzielającego się w internecie pod pseudonimem Crazy Boss.
Uuu, w internecie dużo o tym pisze, ale czy to prawda jest, to nie wiem. Dokładnie tak.
Pan Kurzątkowski bardzo często angażował się w dyskusje na forach internetowych Nuras oraz Narkiw, podczas których niejednokrotnie w sposób ofensywny reagował na zarzuty pojedynczych internautów w swoim kierunku.
Czyli tak jak dzisiaj.
Jedna z domniemanych klientek Crazy Shark oskarżyła nawet właściciela firmy o naruszenie nietykalności cielesnej poprzez wymuszony pocałunek w usta podczas szkolenia pod wodą.
Uhuhu. Czyli dokładnie to, o czym wiem, ale nigdy nie powiedziałem, bo ja komentuję tylko to, co widzę.
Większość z tych spraw jest bardzo pogmatwana oraz niejasna, to też zdecydowałem się nie mówić o nich szerzej, ponieważ już w tamtym czasie pojawiały się podejrzenia, iż nieprzychylne wpisy niektórych forumowiczów były atakami ze strony konkurencji. Natomiast warto przyjrzeć się sposobowi, w jaki Jacek odpowiadał swoim oponentom. W niektórych wpisach nie brakowało inwektyw oraz nieprofesjonalnego podejścia, czego nie można było powiedzieć o mężczyźnie kilka lat później, kiedy był już prowadzącym kanału Jak To Ogarnąć.
Zobaczymy.
Jacka Kurzątkowskiego na platformie YouTube mogliśmy ujrzeć już w dwa tysiące dziewiątym roku na firmowym kanale działającym pod nazwą Crazy Shark Warszawa, na którym prezentował treści związane ze swoją branżą.
Inwektywy? Jacek? No co wy? Kanał sto dwadzieścia osiem tysięcy subów.
Wraz z pożegnalnym wpisem na forum Nuras Jacek zakończył swój trwający ponad dziewięć lat biznes, aby kilka lat później realizować się w dziedzinie, w której spełnia się do dziś. Kanał Jak To Ogarnąć został założony szesnastego lutego dwa tysiące osiemnastego roku przez wspomnianego wcześniej Jacka. Pierwotnie na kanale publikowane były treści dotyczące między innymi motoryzacji, a w szczególności lotnictwa oraz jego osobistych przemyśleń publikowanych w formie vlogów. Materiały nie cieszyły się szczególnym zainteresowaniem, osiągając wyniki na poziomie kilku tysięcy wyświetleń. W wywiadzie dla Tok F M Jacek przyznał, że inspiracją do rozpoczęcia publikowania na YouTubie była twórczość Krzysztofa Gonciarza, youtubera, który w tamtym okresie był jednym z najlepszych, a zarazem najbardziej profesjonalnych vlogerów w polskim internecie.
To tak jak dzisiaj. Hehe, tak.
Punktem zwrotnym kanału Jak To Ogarnąć okazało się opublikowanie wywiadu pod tytułem Człowiek, który mieszka w śmietnikach, część pierwsza. Tytułowy mieszkaniec kontenerów na śmieci był osobą bezdomną o imieniu Marek, który zdecydował się opowiedzieć historię swojego nałogu oraz problemów w życiu.
Czekaj, czym jedziesz? Nie mów, że własnym samochodem.
Nie, autobusem.
Ach, autobusem jedziesz. Płacisz bilety szczerze?
Nie.
Nie płacisz. Złapał cię kanar kiedyś?
Mnóstwo mam takich długów.
I co wtedy się dzieje? Masz w ogóle dowód osobisty?
Jacek zawsze wie, jakie pytania zadać.
Masz dowód.
Rozmowa została przeprowadzona na bardzo wysokim poziomie, co dostrzegło wielu internautów dających o tym znać w sekcji komentarzy. Co ciekawe, nie był to pierwszy wywiad z osobą dotkniętą problemem bezdomności.
Na początku kanału tak.
Z niejasnego powodu dwa poprzednie odcinki z innym bohaterem zostały ukryte. Obecnie materiał posiada ponad pół miliona wyświetleń, a jego sukces był zapewne pierwszym sygnałem dla Jacka, wskazującym mu nową drogę kariery. Od tego momentu na kanale coraz częściej zaczęły przewijać się filmiki z bezdomnymi w roli głównej, a wyniki w postaci wysokich wyświetleń skutecznie przyciągały kolejnych widzów.
Boże, tyle, tyle fragmentów z kanału Jak To Ogarnąć i żaden nie jest podpisany.
Część z występujących bezdomnych stała się regularnymi aktorami reportaży realizowanych przez Jacka Kurzątkowskiego.
Co to będzie?
Wraz z upływem lat kanał sukcesywnie się rozwijał, co otwierało twórcy nowe ścieżki, w kierunku których mógł się rozwijać.
Zgłoszenie o prawa autorskie, jak nic.
W Londynie na ulicy jest, jest łatwe. Jeżeli, jeżeli oczywiście jesteś w stanie sobie poogarniać rzeczy, ale, ale ogólnie jest łatwe.
Wraz z przypływem popularności o Jacku zaczęło być coraz głośniej, w wyniku czego na światło dzienne zaczęły wypływać fakty oraz informacje niekorzystnie wpływające na nieskazitelny do tej pory wizerunek prowadzącego. Podczas sześciu lat aktywnego tworzenia Jacka na jego kanale przewinęło się już wiele osób dotkniętych problemem bezdomności.
Jak twórca kanału Świat Internetu może tak mówić?
Na materiałach z ich udziałem można było zauważyć, iż mają pełne zaufanie do prowadzącego, który sam nigdy nie widział przeciwwskazań, aby się z nimi wręcz zaprzyjaźnić.
Są też nowe materiały.
Podczas nagrań Jacek niejednokrotnie oferował bezdomnym posiłek oraz kupienie im najpotrzebniejszych rzeczy.
Ojej.
Ponadto niejednokrotnie organizował zbiórki w celu zdobycia funduszy na ułatwienie życia swoich bohaterów.
I o zbiórkach też jest?
Spora część internautów wierzyła, iż wszystkie historie opowiadane przez występujące na odcinkach osoby są w pełni prawdziwe, a ich angaż w materiale wynika jedynie z chęci przekazaniu światu wartości.
Szok. I nieżyjący już Patryk.
Prawda niestety wyglądała zupełnie inaczej, o czym przekonali się między innymi reporterzy programu telewizyjnego Interwencja w materiale poświęconym działalności internetowej Jacka Kurzątkowskiego z lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jest i o interwencji. Uuu, Jaca, leć, zgłaszaj.
Abstrahując od stacji telewizyjnej, w której został wyemitowany materiał, chciałbym tylko i wyłącznie skupić się na treści merytorycznej pochodzącej z wywiadów w nim zawartych. W programie przedstawione zostały sylwetki osób biorących niegdyś udział w wywiadach na kanale Jak To Ogarnąć. Bezdomni wyjawili, w jaki sposób zostali odnalezieni przez Jacka, który rzekomo miał do nich podchodzić bezpośrednio na ulicy, oferując pięćdziesiąt złotych w zamian za krótką rozmowę.
Ten pan mnie zaczepił. Prosił o wywiad, że da pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych to dużo. Na dwieście złotych mieliśmy jedzenie, napoje.
W trakcie wywiadów Jacek bardzo często zadawał niezręczne pytania, zupełnie jakby wiedział, że naprzeciwko niego siedzi osoba będąca w kryzysowej sytuacji życiowej, która dla zaoferowanych przez niego pieniędzy powie wszystko to, co będzie trzeba. Jak można się domyślić, większość bezdomnych nie wiedziała, że historia ich życia jest oglądana przez tysiące osób, dzięki czemu zarabia ona bardzo wysokie kwoty, zupełnie niewymierne do wynagrodzenia, jakie otrzymali od youtubera.
No co ty, panie prowadzący, jak możesz tak mówić? To pomówienia są.
A kiedyś pani dowiedziała, ile zarobił na, taki, na, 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 ile zarabia na produkowaniu tego typu rzeczy pan Jacek?
Nie wiem.
Same pomówienia.
Nie dowiedziałam się, dopiero ta pani powiedziała.
Jacek Kurzątkowski postanowił odnieść się do zarzutów podczas audycji na portalu Tok F M, w której przyznał, iż on, pracując jako niszowy aktor w paradokumentach, zarabiał za dzień zdjęciowy dwieście złotych.
Jak tak można?
To też nie widzi powodu, dla którego miałby płacić więcej niż pięćdziesiąt złotych za dziesięciominutową rozmowę. Należy mieć na uwadze, iż Jacek wchodził we współpracę z ludźmi w trudnej sytuacji materialnej, których taka kwota zwyczajnie zaspokajała. To też zapewne niejednokrotnie posuwali się oni do kłamstw w swoich historiach jedynie po to, aby wywołać większe poruszenie wśród widzów, dzięki czemu dostaliby oni możliwość udziału w kolejnym odcinku oraz zbiórce mającej im pomóc.
Aktywność na YouTubie może być monetyzowana, czyli może być taka sytuacja, że wyświetlanie filmów przynoszą pewien zysk. Widzowie oczekiwali ode mnie, że będę ten temat kontynuował, co nie znaczy, że ja znalazłem w tym koniunkturę.
Naprawdę?
Nie, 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 nie. Jeżeli widzowie tego oczekują, to ja im chcę to pokazać.
Część internautów zaczęła podchodzić do poruszanej kwestii w nieco inny sposób, sugerując, że Jacek poprzez drobne wypłaty wspiera nałogowców.
Tak samo jak ode mnie widzowie oczekiwali materiałów na J T O na poprzednim kanale, to też pokazywałem.
Takie osoby bardzo często wykorzystywały zdobyte fundusze, aby zaopatrzyć się w używki, bez których nie potrafiły funkcjonować w ciągu dnia.
Jak świat internetu mógł to powiedzieć?
YouTuber postanowił wypowiedzieć się w temacie opłacania bohaterów odcinków. Podczas transmisji na żywo na początku stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w trakcie live'a mężczyzna tłumaczył, iż nie był świadomy tego błędu, tłumacząc się hasłem mówiącym, że kto nic nie robi, ten się nie myli.
I od razu mówię, ja tego na początku nie wiedziałem. Kto nic nie robi, ten się nie myli.
Tak, facet, który wtedy miał pięćdziesiąt parę lat, nie wiedział, że e, dają uzależnionemu pieniądze, ten wyda na alkohol.
Nie wiedziałem tego, że wszystkie pieniądze, które ma, musi wydać na alkohol, on musi to wydać natychmiast. On będzie pił dotąd, aż po prostu padnie.
Oczywiście.
Niestety prowadzący kanału Jak To Ogarnąć był tego świadomy niemal od samego początku swojej kariery reporterskiej, a wszystko za sprawą materiału opublikowanego w październiku dwa tysiące osiemnastego roku, w którym rozmawiał ze swoją byłą żoną pracującą w ośrodku uzależnień na temat finansowania bezdomnych.
Nie wiedział tego, tym bardziej, że sam chodził na A A, jak się przyznał, ale nie wiedział tego. Tyle faktów o Jacy.
Jeżeli dam bezdomnemu ewidentnie alkoholowi dychę, czy on te pieniądze przepije?
I to nie na jego kanale, żeby nie było. Teraz ja omawiam inny kanał.
To zależy, na jakim etapie on jest, ale najprawdopodobniej tak.
Potem wrzucę subskrypcję.
Mhm. Drodzy widzowie, no stąd płynie bardzo prosty wniosek. Możemy pomagać jedynie w inny sposób, nie dając pieniędzy.
Film opublikowany został około trzy miesiące przed feralnymi przeprosinami, co zaburza scenariusz przedstawiony przez samego Jacka.
No, nie dając pieniędzy, a co Jacek robi? Oczywiście na J T O to jest praca, nie?
W rozmowie kobieta przyznała, iż dawanie pieniędzy osobom uzależnionym jest bardzo złym ruchem, który naraża ich na pogłębienie nałogu oraz w skrajnych przypadkach do przedawkowania danej używki. Zbiórki organizowane przez Jacka Kurzątkowskiego coraz częściej stawały się kontrowersyjnym tematem w przestrzeni internetowej. Jeżeli youtuber dostrzegał, że historia danego bohatera w cudzysłowie klika się lepiej niż pozostałe, to niemalże natychmiastowo zakładał zbiórkę mającą na celu zdobycie kolejnych środków potrzebnych do pomocy swoim gościom.
Ojej.
Internauci z czasem zaczęli domagać się dowodów udzielanego ich pieniędzmi wsparcia dla potrzebujących, lecz Kurzątkowski bardzo często zbywał nieprzychylne komentarze oraz stosował wymijające odpowiedzi.
Jak możesz to mówić? Jeszcze wymieniać nazwisko. Świat internetu, ty się prosisz o pozew.
Pytanie, czy te zbiórki rozliczyłem do końca? Oczywiście, że nie. Dlatego, że To cały czas funkcjonuje. To cały czas działa.
Obecnie nie ma możliwości znalezienia wszystkich zbiórek założonych przez youtubera, jednakże w sieci znajduje się sporo sceptyków twierdzących, iż pieniądze darowane przez widzów trafiały w większej części do kieszeni Jacka.
Uuu, uuu.
Na głównej zbiórce kanału Jak To Ogarnąć na stronie pomagam kropka p l można zauważyć ciekawą rzecz.
Tak, znamy tą zbiórkę.
Mianowicie wraz z pojawieniem się pierwszych zarzutów w stronę twórcy o wyłudzanie pieniędzy przez zbiórki, ten postanowił całkowicie zmienić pierwotny opis i założenia zrzutki.
Oglądający J T O oczywiście.
Tłumacząc się wycofaniem przez jednego darczyńcę kwoty dziesięć tysięcy złotych, Jacek pod koniec roku dwa tysiące osiemnastego zdecydował się na wdrożenie sześciu podpunktów, z których między innymi możemy dowiedzieć się, że nie ma możliwości zwrotów darowanych sum oraz że właściciel kanału będzie jako jedyny decydował o celu, na który przeznaczone będą darowizny.
Dokładnie, i o to poszło. Dokładnie.
Ponownie zawierając w tekście swoje ulubione powiedzonko, nie myli się ten, co nic nie robi.
I o to wielu ludzi ma pretensje, ale jak ja bym to powiedział,
Zarówno w internecie, jak i z historii byłych bohaterów kanału Jak To Ogarnąć można usłyszeć o wielu innych zbiórkach, z których Jacek się nie wywiązywał.
od razu pozwy, wszystko, nie? Wiadomo.
Jednakże należy mieć na uwadze, iż dawni uczestnicy odcinków youtubera to niestety bardzo często osoby sfrustrowane, to też mogą one stosować pomówienia wynikające z żalu do człowieka, który dał im możliwość szybkiego zarobku, wykorzystując przy tym ich tragedię oraz prywatność.
O Jezus. Szok.
Nie da się zaprzeczyć, że Jacek Kurzątkowski w bardzo dobry sposób potrafi prowadzić rozmowy z osobami potrzebującymi. Część z bohaterów jego odcinków okazywała się bardzo często świadomymi, a przede wszystkim charyzmatycznymi bohaterami, którzy w zaskakująco szybkim tempie stawali się ulubieńcami widzów.
Oj, potrafi. To prawda.
Za pierwszych celebrytów kanału Jak To Ogarnąć można uznać parę bezdomnych Janka oraz Magdę, którzy występowali w materiałach Jacka niemal od samego początku jego internetowej kariery.
Mhm.
YouTuber skrupulatnie dokumentował losy pary, ujawniając w zasadzie wszystkie szczegóły z ich życia. Oczywiście w międzyczasie zakładał wiele zbiórek zarówno pieniędzy, jak i paczek, aby wspomóc parę. Niestety jedna z bohaterek, Magda, nie potrafiła poradzić sobie z nałogami oraz wieloma innymi schorzeniami, co skutecznie utrudniało udzielenie jej jakiejkolwiek pomocy.
Nie powiem ani słowa.
Wydaje mi się, ja nie jestem lekarzem, jestem farmaceutą, więc diagnozy nie mogę stawiać, ale wydaje mi się, że Magda jest bardzo poważnie chora właśnie psychicznie i że ta choroba absolutnie upoważnia ją do ubiegania się o rentę.
Narastające problemy w psychice kobiety urosły do takiego stopnia, że za namową Jacka zdecydowała się podjąć leczeniu psychiatrycznemu w zakładzie zamkniętym. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na innym kanale został opublikowany wywiad z Jankiem, byłym partnerem Magdy. Mężczyzna przyznał, iż wciąż jest bezdomny, lecz stara się wyjść na prostą dla dobra swojego syna, który został mu niegdyś odebrany. Janek podczas rozmowy wyjawił, że Magda w tamtym czasie wciąż przebywała w zakładzie psychiatrycznym. Co ciekawe, kontakt z nią chciał nawiązać Jacek Kurzątkowski, proponując jej wspólny odcinek. Kobieta odmówiła, a ze słów Janka można jasno wywnioskować, iż para do dziś przejawia pewnego rodzaju niechęć do prowadzącego Jak To Ogarnąć.
Jacek,
Świat internetu, jak mogłeś to powiedzieć, tym bardziej, że niedawno był materiał
Dzwonił do ciebie Jacek?
Dzwonił, ale do Magdy, nie?
z Jankiem.
Magda mu powiedziała, że nie, a on ją straszył sprawą, nie?
Ale to co, Jacek chce nagrywać dalej z Magdą?
No dalej z Magdą chce nagrywać, tylko że ona nie chce, nie zgadza się na to.
Obecnie na kanale nie znajdują się żadne materiały związane z Magdą.
O rany.
Zapewne zostały one usunięte przez Jacka, któremu internauci zarzucili żerowanie na problemach kobiety.
Ciekawe dlaczego.
Drugim głównym bohaterem uniwersum jest Tomek, nazywany również Irokez. Debiut mężczyzny na kanale miał miejsce w filmie zatytułowanym Polacy z dworca Zoo, który dziś posiada prawie dwa i pół miliona wyświetleń.
Bardzo dobry film swoją drogą.
O sobie więcej. Jak to się stało, że tu się w ogóle znalazłeś?
Jeden z najlepszych na J T O.
No jak się stało? No byłem w Polsce, siedziałem w więzieniu, wyszłem z więzienia, ojciec mnie oszukał, oddał mieszkanie do gminy, no i po prostu zostałem na ulicy.
Uzależniony od heroiny Tomek okazał się być doskonałym materiałem na kolejną gwiazdę kanału, a zarazem dowód, że pieniądze otrzymywane przez Jacka wcale nie były pożytkowane na rzeczy pierwszej potrzeby, a substancje psychoaktywne, bez których bezdomny nie był w stanie funkcjonować.
Jak o tym mówiłem, to dzisiaj już kanału starego nie mam.
Bo ci powiem, no nie wyobrażam sobie, żeby być normalnie bez niczego, bez narkotyków, bez alkoholu na ulicy, nie?
Irokez jest również najdłużej występującym aktorem na kanale Jak To Ogarnąć, a temat jego osoby poruszany był przez Jacka jeszcze w tym roku. Na przestrzeni lat o Irokezie powstało aż sto trzydzieści dwa filmy, co dało mu praktycznie własną serię na swoim kanale. Tomkowi dopiero po pięciu latach udało się wyjść na prostą oraz porzucić status osoby bezdomnej. Jacek przyznał również, iż Irokez nie chce wracać do internetu mimo jego usilnych prób.
Gratulujemy Tomkowi i Irokezowi.
Może inaczej, chciałbym jeszcze z Irokezem kręcić materiały, natomiast no nie będę absolutnie w jakiś sposób wykraczający poza kurtuazję, nie będę o to, o to zabiegał.
Myślę, że tego duetu nie trzeba nikomu przedstawiać. Pojawienie się tych bohaterów rozpoczęło całkiem nowy rozdział na kanale Jacka, a ogromna charyzma Rado spowodowała, że zaledwie cztery materiały z jego udziałem wygenerowały łącznie ponad trzynaście i pół miliona wyświetleń, stanowiąc tym samym rekordy oglądalności w historii kanału Jak To Ogarnąć. Jacek zauważył, jakim zainteresowaniem cieszy się wesoły duet bezdomnych z szaletu miejskiego, to też postanowił monetyzować historyjki Rado w każdy możliwy sposób.
Tak, i stracili szalet.
Na szczęście zarówno Sebie, jak i Radkowi po paru latach udało się wyjść na prostą, a porzucenie przez nich bezdomności ewidentnie wywołało konflikt z prowadzącym Jak To Ogarnąć.
Potem zostali opisani w The Sun.
W połowie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego podczas transmisji na żywo Jacek coraz częściej wspominał Rado, a podobizna mężczyzny niejednokrotnie była miniaturką przyciągająca uwagę fanów bezdomnego.
Tak, jeden z moich najlepiej oglądających materiałów było wtedy, kiedy Jacek powiedział o przedłużeniu ręki, pamiętacie?
W trakcie live'ów Jacek wraz ze swoją partnerką, Liwią, zaczęli rozprzestrzeniać informacje, jakoby Rado miał dopuścić się próby zabójstwa kobiety, do której domu uprzednio się włamał.
No, dokładnie.
Były bezdomny działający również na platformie YouTube wielokrotnie odwoływał się do słów Jacka i w ofensywnym stylu zaprzeczał wszystkim zarzutom w swoim kierunku, jednocześnie obrzucając Jacka wyzwiskami.
Później Agata też odbiło się szerokim i wielkim echem, że to ja byłem niedobry Że ja biłem, że ja wyzywałem, że ja demolki robiłem i powiem ci, zrezygnowałem.
trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na kanale Rado opublikowany został materiał, w którym mężczyzna przyznał, iż nie został skazany za wspomniane wcześniej przestępstwo, a cała akcja była zaplanowana przez Jacka.
J T O? Ja wam powiem, ile zarobiłem. Wojciech Kaczmarek. tysiąc trzysta pięćdziesiąt funtów dostałem od Jacka Kurzątkowskiego na rękę, czy mam na to papiery, kurwa.
O, słynny live ze schodów.
Podpisałem mu tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
Obecnie Rado prowadzi szczęśliwe życie u boku partnerki, z którą doczekał się małej córeczki. Sebastian również wyszedł na prostą, a obaj panowie co jakiś czas spotykają się, aby powspominać dawne czasy. Ponadto Rado wciąż aktywnie tworzy na platformie YouTube, publikując na kanale Rado z Londynu swoje osobiste przemyślenia oraz perypetie.
W ogóle to pozdrawiamy cię, Radek, jak będziesz oglądał, to zostaw komentarz, będzie mi bardzo miło.
Oprócz wspomnianych przed chwilą bohaterów, w uniwersum gościły też takie osoby jak o pseudonimie N K, Hachmen z Hamburga czy świętej pamięci Patryk, który zmarł w wyniku przegranej z nałogiem. Większość z przedstawionych w dzisiejszym odcinku bohaterów przestała współpracować z kanałem Jak To Ogarnąć, a ich rozłąka najczęściej kończyła się w nieprzyjemny sposób.
Ojej, dlaczego?
Zagorzali fani Jacka zarzucali bezdomnym niewdzięczność oraz brak szacunku do człowieka, dzięki któremu zaistnieli i mieli okazję zarobić. W stosunku do niektórych jest to prawda, lecz należy wziąć pod uwagę, iż bardzo często byli oni wręcz obdzierani z godności jedynie po to, aby móc zarobić kilkaset złotych. Naturalistyczne kadry skupiające się na substancjach psychoaktywnych zażywanych przez aktorów były jedynie kolejnym dowodem na to, że youtuber nie za bardzo troszczył się o bohaterów swoich odcinków.
Mhm. Ale kiedy ja o tym mówiłem, to dzisiaj już nie mam kanału Wstaję.
Niektóre ujęcia są wręcz poradnikiem zażywania narkotyków, ponieważ dokładnie pokazują, w jaki sposób powinny być przyjmowane. Ponadto wystarczy wejść w opis pod dowolnym filmikiem, aby dostrzec ogromną listę kompilacji materiałów powiązanych ze sobą tematycznie, co przypomina wręcz pewnego rodzaju sezony, z tą różnicą, że niestety życie tych ludzi nie było serialem, a bardzo często przypominało koszmar.
No, ja już mówiłem o serialu.
Jacek Kurzątkowski bronił się przed niskimi stawkami, porównując swoje wywiady do planu zdjęciowego.
O, to też ten materiał, który pierwszy raz nagrałem, jak Jacek zanegował, że istnieje, znaczy pandemia, o.
Nie wspominał natomiast o tym, że wraz z wykreowanymi przez siebie celebrytami potrafił realizować naprawdę ogromne ilości materiałów. Obecnie w uniwersum nastąpiło odejście kolejnej głównej postaci kanału Jak To Ogarnąć, mianowicie Hachmenta. Bezdomny nieustannie publikuje filmiki z dowodami obciążającymi Jacka, lecz są one na bieżąco kasowane z przestrzeni internetowej. Kanał Jak To Ogarnąć przechodzi aktualnie kryzys, a spora część stałych bywalców obwinia o ten stan rzeczy aktualną partnerkę Jacka, Liwię.
Mhm.
Dwudziestokilkuletnia dziewczyna sama była niegdyś bohaterką wywiadu.
O kurczę, nie, no kanał teraz to...
Relacja z prowadzącą rozwinęła się do takiego stopnia, iż postanowili zostać parą, nie zważając przy tym na prawie czterdziestoletnią różnicę wieku. W opinii wielu internautów Liwia miała dopuszczać się licznych manipulacji oraz wspólnie z Jackiem wyłudzać pieniądze ze zbiórek. Należy pamiętać, iż dużo zarzutów w stronę Jacka Kurzątkowskiego jest tak zwanym słowem przeciwko słowu, a część bezdomnych może chcieć po prostu zaszkodzić twórcy, który odciął ich od pieniędzy po tym, jak stracili oni swoje pięć minut.
Dokładnie, dlatego ja nie o wszystkim mówię, bo to, że coś słyszałem, to nie znaczy, że tak jest.
Niemniej jednak kanał Jak To Ogarnąć już dawno odszedł od pierwotnej misji, którą miało być rzetelne uświadamianie ludzi o ciężkich przeżyciach osób bezdomnych oraz uzależnionych, z których Jacek bardzo często robił sobie maskotki generujące wyświetlenia.
To chciałem tu podkreślić. Moja reakcja po tym filmie jest taka, że jest to bardzo dobrze zrobiony film.
który porusza dużo więcej wątków niż jest w tytule. I dobrze, trzeba też odważnie mówić o pewnych rzeczach, nawet jeżeli nie wszystko się potwierdzi, to rzeczywiście J T O wzbudza kontrowersje. Oczywiście ja już wspominałem o tym, że wiem, jak zareaguje J T O. To nie ulega wątpliwości, że to będzie pięć live'ów na pewno, groźby i tak dalej. Swoją drogą to, że cały czas się mówi o pewnych działaniach, to też jest pewnego rodzaju groźba, bo trudno się tym nie przejmować. Natomiast wiecie, co innego jest, jak ja nagram kanał, który w szczytowym momencie miał prawie trzy tysiące subów, a co innego jest, kiedy nagra kanał, który ma ponad sto tysięcy subskrypcji, a do tego jest kanałem zweryfikowanym, czyli ma tam tego ptaszka. To jest pewna różnica i ten materiał na pewno tak łatwo z YouTube'a nie wyleci, ani nie zostanie oskarżony o naruszenie praw autorskich. To się tak łatwo nie odbędzie, to już możecie być tego pewni. A poza tym może to spowodować pewną lawinę rzeczywiście zainteresowania poważnego, poważnych kanałów J T O i to będzie inne zainteresowanie niż się J T O spodziewa. I ja samo J T O na razie nie zamierzam nagrywać, ale też nie zamierzam tracić. Nagrywałem o tym kanale i wiem, że nawet dzisiaj, jutro, pojutrze powstanie pięć, dziesięć, piętnaście materiałów i dlaczego ja mam tracić, skoro wiem, jakich mam widzów. Aż tak, wiecie, yy, głupi nie jestem, żeby nie wykorzystać tego, że będzie was interesowała moja opinia. Natomiast o samym J T O nagram, jak mój kanał dobije do tysiąca subów, dlatego że ja też swój kanał muszę chronić, a każdy taki etap związany z tym, że kanał ma coraz większe zasięgi, powoduje też, że później trudno go zamknąć i być może ja dałem sobie zamknąć kanał, ale nie dam sobie zamknąć ust i będę nagrywał o czym będę chciał, oczywiście tak jak będę mógł. I to tyle. No, kanał Świat Internetu polecam. Sam muszę jeszcze kliknąć tam suba, was też do tego zachęcam, żebyście zasubskrybowali ten kanał, zostawili tam swój komentarz, bo wiecie, ja was tutaj często proszę o suby, teraz też proszę, ale sam jak coś oglądam, jestem typowym widzem, który o tym zapomina, a to nie jest pierwszy materiał, który obejrzałem na kanale Świat Internetu, to na pewno, bo już kojarzę, że oglądałem inne. Kanał się prężnie rozwija, życzymy jemu, jej albo im jak najlepiej, rozwijajcie się i tyle.